Szykuje się wiele zmian dla przedsiębiorców, które będą wpływać na koszty ich działania. Minimalne wynagrodzenie od przyszłego roku 2600 zł, dzisiaj to 2250. Myślę, że dla małych firm to może być bardzo poważny problem. Proszę pamiętać, że to nie jest tylko i wyłącznie podniesienie wynagrodzenia tym, którzy dzisiaj mają wynagrodzenie na poziomie 2250, dlatego że wszyscy, którzy mają powyżej, prawdopodobnie będą także oczekiwać, że ich wynagrodzenie wzrośnie, bo dzisiaj jednak zarabiają trochę więcej niż to minimalne wynagrodzenie. To nie jest jedyny koszt, który będzie rósł, bo w przyszłym roku także mniejsze firmy będą objęte PPK, czyli w momencie, kiedy pracownicy będą chcieli odkładać na emeryturę w ramach tych programów kapitałowych, to pracodawca będzie zobowiązany do wpłacania 1,5% wynagrodzenia. To jest kolejny koszt. I oczywiście należy w przyszłym roku spodziewać się wyższych kosztów energii. I to będzie prawdopodobnie dosyć poważny wzrost, a nie ma firmy, która przecież tych kosztów nie ponosi. Ciągle brakuje jednak pracowników. Tutaj też trzeba zakładać, że nie tylko ci pracownicy, którzy otrzymują minimalne wynagrodzenie i trochę powyżej minimalnego, będą mieli to wynagrodzenie wyższe, ale także wszyscy inni także chcieliby te wynagrodzenia wyższe otrzymywać. No i prawdopodobnie pojawi się tutaj problem. Jeśli popatrzymy na rentowności firm, to one są niewysokie. To jest w stosunku do przychodów ze sprzedaży zysk netto na poziomie 4-4,5% średnio, a przecież są firmy, są działalności gospodarcze, gdzie ta rentowność jest znacznie mniejsza. Wzrost kosztów spowoduje, że ta rentowność będzie minimalna, więc szanse na rozwój, na inwestowanie będą bardzo małe. A przecież jak popatrzymy na to, co się dzieje na świecie, w gospodarce globalnej, to no, musimy inwestować w cyfryzację, w nowe technologie. Jeśli przedsiębiorcy nie włączą się w ten proces, to tak naprawdę za chwilę nie będziemy mieć przedsiębiorców. No ale rozumiem, że jeśli chodzi o dzisiejszych polityków, to dla nich jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ wyraźnie mówią o tym, że jeśli ktoś sobie nie radzi, to nie powinien prowadzić działalności gospodarczej, co jest po prostu jakimś kompletnym absurdem. I mówią, że chętnie wyhodują nowe przedsiębiorcze elity. Życzę wszystkiego dobrego, bo tylko ci, którzy dzisiaj są przedsiębiorcami, wiedzą, jak dużo to kosztuje, jak dużo ryzyka, jak dużo wysiłku, jak bardzo wpływa to na ich życie i życie ich rodzin. Bardzo trudno jest oszacować, jakie będą konsekwencje, jeśli chodzi o to, czy firmy dadzą radę ponieść te dodatkowe koszty, dlatego że jest bardzo silne zróżnicowanie rentowności i myślę, że te najmniejsze mikroprzedsiębiorstwa, szczególnie działające w usługach, mogą mieć rzeczywiście bardzo poważne problemy.
Ile firm może jednak podejmować decyzję o zamknięciu działalności, czy wręcz utracić płynność, bardzo trudno w tej chwili jest to ocenić. Trzeba pamiętać także, że proces upadłości, proces bankructwa jest procesem długotrwałym, więc nie będziemy tego widzieć od razu w pierwszym kwartale 2020 roku, kiedy te wszystkie koszty pójdą w górę. To prawdopodobnie sukcesywnie w kolejnych kwartałach, kolejnych miesiącach, a nawet jeszcze w kolejnym roku będzie bardzo, bardzo widoczna szkoda. Ci przedsiębiorcy, szczególnie właśnie mniejsi, szczególnie rodzinni, włożyli całe swoje życie, mnóstwo wysiłku, a także własnego pieniądza w to, żeby dostarczać nam, klientom, konsumentom produkty, usługi, ale także dawać miejsca pracy pracownikom.